Na budowie domu pasywnego duże emocje. Jesteśmy w dniu, w którym wykonywany jest test szczelności budynku. Od dobrego wyniku zależy, czy dom otrzyma dopłatę dla domu w standardzie N F piętnaście. Rozmowy z uczestnikami wydarzenia przeprowadził Henryk Kwapisz.
Wszyscy widzowie znają pani zaangażowanie w budowę tego domu. To teraz, kiedy już zbliżamy się do końca, to jak bardzo to kłopotliwe było dla pani?
No, musiałam z wielu rzeczy zrezygnować na czas budowy na pewno i sobie wszystko w harmonogramie cyklu rodzinno-karierowego zorganizować trochę lepiej niż przed budową. Na pewno trzeba poświęcić czas tej budowie, ale myślę, że to nie jest jedyne rozwiązanie, tak? Jeżeli ktoś nie może być na budowie, po prostu musi mieć człowieka na tej budowie, który będzie to wszystko nadzorował. Na pewno musi być ktoś taki, kto wszystkiego do, dojrzy, zweryfikuje, sprawdzi, dopyta o detale, bo tak naprawdę inwestor jest tą osobą, która najbardziej się troszczy o wszystkie rozwiązania i te pytania czasem powodują, że, że coś można jednak zrobić lepiej, skorygować, przypilnować. Po prostu rzeczywiście to jest istotne. Także albo inwestor, albo jego przedstawiciel na budowie. Cenna sprawa.
Czy łatwo jest znaleźć informacje na temat domów pasywnych, jak je budować?
Coraz łatwiej. Myślę, że gdybym budowała cztery lata temu, to, to byłoby błądzenie po omacku. W tej chwili rzeczywiście jest duże zaplecze, jest forum muratora, na którym już jestem chyba od dwóch lat w dziale energooszczędnych. Rzeczywiście mnóstwo, mnóstwo informacji tam zebrałam i, i cennych doświadczeń innych osób.
Proces jest pilnowany zazwyczaj przez dwóch weryfikatorów. Jeden weryfikuje projekt, no bo błędy w projekcie to już się potem nie da naprawić, więc to, to jest bardzo istotny proces. Weryfikator powinien być swoistego rodzaju też doradcą, chociaż takich sensu stricto obowiązków nie ma nigdzie wpisanych. Natomiast oczywiście można zaprojektować super wszystko, fantastycznie i mieć wybuch promu kosmicznego, tak? Bo ktoś czegoś tam uszczelki nie, nie sprawdził, nie dopasował. Dlatego jest drugi weryfikator, który musi pilnować procesu wykonawczego, ale i tak zawsze za budowę odpowiada kierownik budowy, więc on powinien być no, prawie zawsze w odpowiednich momentach istotnych dla osiągnięcia standardu na budowie. I on sprawozdaje oczywiście temu weryfikatorowi. W międzyczasie są odpowiednie zdjęcia, badania. Jednym z takich badań jest test szczelności, innym może być na przykład termowizja.
Strasznie jesteśmy ciekawi, jakie są wyniki testów. Musimy się o to zapytać osobę, która to robiła. Jest z nami pan Artur Miszczuk, doktorant i asystent na Politechnice Warszawskiej. No i co tam, panie Arturze?
Wszystko dobrze jak na razie wychodzi, badanie wychodzi bardzo prawidłowo, nawet lepiej niż to było zakładane na początku, czyli poniżej zero przecinek sześć wymiany w ciągu jednej godziny powietrza przez nieszczelności. Badanie nadal trwa, ale jest tylko jakby korekcją, sprawdzeniem, czy pierwsze wyniki wyszły również poprawnie.
Czy pana zdaniem budowanie domów pasywnych jest opłacalne?
Jak najbardziej jest przyszłościowym budownictwem. Na dzień dzisiejszy musimy niestety dołożyć dodatkowych środków do tego, żeby taki budynek pasywny wybudować w stosunku do takiego tradycyjnego budynku. Jednak ze względu na to, że energia będzie niestety coraz więcej kosztowała, to te budynki jak najbardziej mają przyszłość również w Polsce.
Za nami wielki test szczelności. Przeszliśmy tą próbę wspólnie, można powiedzieć, pozytywnie. Wynik jest bardzo zadowalający. W przybliżeniu wynosi zero przecinek cztery, nawet tak naprawdę trochę mniej, <laughs> muszę powiedzieć, co bardzo mnie cieszy, bo bardzo się denerwowałam i, i do końca nie byłam pewna, jaki ten wynik będzie, czy będzie dużo powyżej normy, czy blisko normy i będą nerwy, bieganie, poprawianie, właściwie bez żadnych poprawek udało się. Świetnym pomysłem było to, że zaprosiliśmy przed wykonaniem badania testu szczelności pana z kamerą termowizyjną, który obszedł budynek od środka, wewnątrz dokładnie go obejrzał. Niestety z zewnątrz nie udało nam się tak dokładnie obejrzeć budynku, ponieważ pada deszcz. I właściwie tylko jedną elewację udało się zweryfikować, która jest sucha i też bardzo ładnie wyszła. Także no, nie mogę tego nie wspomnieć, jestem naprawdę szczęśliwa, że się to wszystko udało. Jeśli chodzi o rynkową wartość tego badania, to to jest około osiemset złotych. Kamera termowizyjna, wartość rynkowa od około czterystu, czterysta, pięćset złotych kosztuje badanie budynku jednorodzinnego. Jeśli chodzi o sam program N F piętnaście, to właściwie dzisiejszy wynik potwierdza, że, że osiągnęliśmy ten standard.
Wyścig mamy za sobą. Kolarze dojechali do mety. Wynik próby szczelności jest pozytywny. Należy się oczywiście z tego cieszyć. Dom pasywny jest rzeczywiście domem pasywnym, będzie zużywał mało energii. Pozostają zatem już tylko prace wykończeniowe. Będziemy się im przyglądać aż do samego końca.